Nazywam się Larissa Oliveira, mam 29 lat i mieszkam w Auckland w Nowej Zelandii. Dorastałam w prostej rodzinie, ale zawsze miałam coś bardzo cennego. Swoją wiarę. Przyjęłam Jezusa, gdy miałam zaledwie 12 lat podczas obozu młodzieżowego i od tamtej chwili nigdy nie chciałam odejść od Jego dróg. Dziś jestem misjonarką i poświęcam swoje życie pomaganiu innym w odnalezieniu pokoju, który tylko Bóg może dać. Ale nie zawsze było łatwo. Nawet żyjąc dla Boga, miałam momenty, w których odczuwałam strach, niepewność, a nawet wątpliwości. Chcę opowiedzieć Ci coś, co całkowicie zmieniło moje życie i moje powołanie. Było to tak głębokie i przerażające doświadczenie, że nigdy nie wyobrażałam sobie, że coś takiego może mi się przytrafić. I szczerze mówiąc, do dziś zadaję sobie pytanie, dlaczego Bóg wybrał mnie, aby to pokazać? Czy kiedykolwiek czułeś, że coś dziwnego zaraz się wydarzy? Niewytłumaczalne uczucie, jakby powietrze wokół stało się cięższe, jakby czas się zatrzymał? Dokładnie tak się czułam tamtej nocy. To był zwykły wtorek. Właśnie wróciłam do domu po długim dniu opieki nad dziećmi w przedszkolu. Zmęczenie było tak wielkie, że aż pulsowało mi w głowie. Mój mąż, Gabriel, był na misji, więc dom był całkowicie cichy. Wzięłam lek na ból głowy i położyłam się. Gdy głęboko oddychałam, próbując się zrelaksować, poczułam coś dziwnego w swoim ciele. Jakby to był wstrząs. Czy możesz to sobie wyobrazić? Jakby przez moje ciało przepływał prąd elektryczny, który mnie gdzieś ciągnął. W tej chwili wszystko się zmieniło. Nagle zobaczyłam siebie stojącą obok łóżka. Ale to nie było wszystko. To, na co patrzyłam, to byłam ja sama. Moje ciało leżało nieruchomo na łóżku, a ja stałam i na nie patrzyłam. Wtedy usłyszałam głos. To nie był zwykły głos. Był mocny, ale spokojny. Jakby każde jego słowo odbijało się echem we mnie. Larissa, dziś pokażę ci coś, co zmieni twoje życie na zawsze. Odsłonię przed tobą świat duchowy i strategie, których ciemność używa, aby zwodzić ludzkość. Moje serce zaczęło bić jak szalone. Co to miało znaczyć? Co miało się wydarzyć? Chciałam krzyczeć, chciałam wrócić do swojego ciała, ale jakaś większa siła trzymała mnie tam. I gdzieś głęboko w sobie wiedziałam, że muszę zostać. Coś miało zostać objawione. Coś, co nie było tylko dla mnie, ale dla wszystkich, których znałam.
W tym także dla ciebie, który teraz mnie słuchasz. Czy kiedykolwiek czułeś, jakbyś spadał we śnie, nie mogąc się niczego uchwycić? To uczucie zimna w żołądku, desperacji, by się obudzić, ale nie możesz? Dokładnie tak się czułam w tamtym momencie. Kiedy usłyszałam ten głos mówiący, że pokaże mi świat duchowy, poczułam, jakby ziemia zniknęła spod moich stóp. Wszystko wokół mnie stało się ciemne, ciemność tak gęsta, że zdawała się mieć wagę. Czułam, że moje ciało jest wciągane, jakbym była rzucana przez nieskończony tunel. Moje serce biło tak szybko, że myślałam, że nie wytrzymam. Cisza była przerażająca, ale nagle, pośrodku tej ciemności, pojawiło się łagodne światło. Wtedy zobaczyłam, że ktoś trzyma moją rękę. To był On. Wiedziałam, że to Jezus. Nie potrzebowałam żadnych wyjaśnień, bo pokój, który przyniosła Jego obecność, był nie do opisania, jak bezpieczna przystań pośrodku burzy. Spojrzał na mnie i powiedział: Nie bój się, Larissa, jestem z tobą. Pokażę ci rzeczy, które wielu ignoruje, ale które muszą zostać poznane. Trzymaj się mocno mojej ręki. Czy potrafisz sobie wyobrazić, co to znaczy ufać komuś w obliczu nieznanego? To jak chodzenie po przepaści, ale wiedząc, że dopóki ta ręka cię trzyma, nie spadniesz. Mimo to strach nadal tam był i zaczęłam się zastanawiać, dokąd on mnie prowadzi, co zobaczę. Nagle upadek się zatrzymał. To było jak zjeżdżanie windą, ale cel wydawał się coraz gorszy z każdą chwilą. Powietrze stało się ciężkie. Nie do zniesienia zapach wypełnił przestrzeń. To było coś, czego nie mogę porównać do niczego, co wcześniej czułam. To był jakby odór zgnilizny, zapach, który palił moje nozdrza i przewracał mi żołądek. Musiałam zatkać nos, ale to nic nie dawało. Był wszędzie. Dlaczego to miejsce tak okropnie pachnie? Zapytałam drżącym głosem. Jezus odpowiedział: To jest przeznaczenie tych, którzy żyli w grzechu bez skruchy. Zapach, który czujesz, to nie zapach ciał, ale śladów, jakie grzechy pozostawiły na duszach. Zamarłam. Rozejrzałam się i zobaczyłam dolinę. Na początku wszystko wydawało się puste, ale potem silne światło rozjaśniło miejsce i zobaczyłam. Zniekształcone ciała, rozpaczliwe krzyki, ludzie błagający o pomoc, ale nikt ich nie słyszał. Ogień wznosił się i pochłaniał ich kształty. To było straszne. Ich ciało wydawało się topnieć, a krzyki... Och, krzyki były najgorsze. To było, jakby każdy dźwięk miał ciężar wiecznego bólu. Dlaczego oni tutaj są? Zapytałam, ledwo mogąc mówić. Jezus odpowiedział: Pokażę ci ich grzechy, abyś zrozumiała. Larissa, wszystko, co widzisz, jest wynikiem wyborów. Te dusze wybrały to miejsce, odrzuciły moją miłość i wolały żyć w zwiedzeniu.
Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad konsekwencjami swoich wyborów? Czy jesteśmy świadomi wpływu tego, co robimy każdego dnia? Czy może, nie zdając sobie sprawy, oddalamy się od tego, co naprawdę ważne? W tamtym momencie zaczęłam kwestionować wszystko. Jezus spojrzał na mnie i powiedział: To, co widzisz, to dopiero początek. Muszę pokazać ci więcej. I mimo że strach narastał we mnie, wiedziałam, że muszę iść dalej. Trzymał moją rękę mocno, a my razem zaczęliśmy iść w kierunku nieznanego. Podczas gdy szliśmy, czułem narastające ciepło, jakbyśmy zbliżali się do pieca. Powietrze było gęste, trudno było oddychać, a dźwięk jęków rozbrzmiewał ze wszystkich stron. W końcu dotarliśmy do jeszcze mroczniejszego miejsca. Przed nami rozciągała się ogromna dolina oświetlona płomieniami wznoszącymi się z ziemi. Ale to, co najbardziej mnie poruszyło, to to, co tam zobaczyłem. Zdeformowane istoty, związane płonącymi łańcuchami, krzyczące z bólu. To jest Dolina Perywersji, powiedział Jezus z taką stanowczością, że przerwała ciszę. Tu są ci, którzy oddali swoje ciała grzechowi w wypaczony sposób, nie żałując tego. Ich wybory sprowadziły ich w to miejsce. Nie mogłem powstrzymać łez. Widziałem ludzi torturowanych w sposób, którego nigdy bym sobie nie wyobraził. Mężczyzna miał płonące węże owinięte wokół ciała, gryzące jego ciało, podczas gdy on wołał o pomoc. W innym miejscu kobieta płakała, podczas gdy demony rozrywały jej skórę, odsłaniając kości. Jezus wyjaśnił mi, że używała swojego ciała jako narzędzia uwodzenia, niszcząc rodziny i serca. Grzech przynosi konsekwencje, kontynuował Jezus. Nie ma znaczenia, jak bardzo próbują ukryć, wszystko zostaje ujawnione w wieczności. Poczułem ucisk w piersi. Czy mimo moich prób życia zgodnie z zasadami również noszę coś, co mogłoby mnie potępić? Pomyślałem o tym, ile razy ignorowałem ostrzeżenia Boga, sądząc, że to tylko zwykłe myśli. Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy jest coś ukrytego w twoim sercu, czego nigdy nie wyznałeś? Zanim zdążyłem wszystko przemyśleć, zobaczyłem coś, co jeszcze bardziej mnie wstrząsnęło. Młody mężczyzna klęczał, torturowany przez groteskowe stworzenia. Występował w kościele, powiedział Jezus, ale żył w niewoli ukrytych grzechów. Nigdy nie szukał uwolnienia.
Ale Panie, zapytałem, czy nie ma dla nich miłosierdzia? Jezus spojrzał na mnie i powiedział: Miłosierdzie było dostępne, gdy żyli, ale je odrzucili. Teraz pozostaje tylko sąd. Chciałem odwrócić wzrok, ale nie mogłem. Coś we mnie mówiło, że muszę to wszystko zobaczyć. Jest jeszcze więcej, co musisz zrozumieć, powiedział Jezus. I ruszyliśmy dalej. Gdy szliśmy dalej, dziwne światło zaczęło pojawiać się w oddali, ale nie było ono przyjemne. Wręcz przeciwnie. Migotało w niepokojący sposób, jakby chciało mnie przyciągnąć. Gdy się zbliżyliśmy, zdałem sobie sprawę, że stoimy przed ogromnym ekranem, większym niż cokolwiek, co kiedykolwiek widziałem. Świecił nieustannie, ale zamiast radości emanował poczuciem pustki i rozpaczy. Co to jest? Zapytałem, próbując zrozumieć, co ten ekran przedstawia. Jezus odpowiedział: To jest labirynt iluzji. Tu są ci, którzy żyli swoimi życiami, konsumując to, co oddalało ich ode mnie. Filmy, programy, rozrywki pozwolili, aby wpływ ciemności zajął moje miejsce. W tej chwili na ekranie zaczęły pojawiać się obrazy. Widziałem ludzi związanych łańcuchami, którzy nieustannie oglądali sceny przemocy, żądzy i oszustwa. Próbowali odwrócić wzrok, ale nie mogli. Wokół nich demony śmiały się, podsycając ich torturę. Czas, który na to poświęcili, mógł zostać wykorzystany na poszukiwanie prawdy, powiedział Jezus. Ale wybrali rozrywki zamiast mnie. Moje serce stało się ciężkie. Czy my często nie robimy tego samego błędu? Żyjemy zbyt zajęci, aby zauważyć, jak bardzo oddalamy się od tego, co naprawdę ważne. Jezus spojrzał na mnie i powiedział: Larisa, to dopiero początek. Chodź, jest jeszcze więcej, co muszę ci pokazać. Szliśmy dalej, a otoczenie wokół nas zaczęło się zmieniać. Nagle stanęliśmy przed ogromnym, ponurym budynkiem, którego ściany były ozdobione symbolami, których nie potrafiłam zrozumieć. W centrum znajdował się ołtarz, otoczony postaciami o ludzkim wyglądzie, ale ich oczy świeciły mrocznym blaskiem. Wyglądało to na jakiś rodzaj rytuału. Co to za miejsce? Zapytałam, starając się ukryć strach w głosie. To miejsce, gdzie wielu zawiera pakty z ciemnością, odpowiedział Jezus. Tutaj dusze oddają swoje życie w zamian za władzę, sławę i bogactwo. To, czego nie wiedzą, to fakt, że wszystko to ma wieczną cenę.
Zobaczyłam znane twarze, osoby, które rozpoznałam z filmów, muzyki i programów telewizyjnych. Klęczeli, ofiarowując przedmioty i symbole czemuś, czego nie można było zobaczyć, ale którego obecność była wyczuwalna. Nagle wszystko nabrało sensu. To, co wydawało się niewinną rozrywką dla nas, było tu poświęcane na tym ołtarzu. Nawet kreskówki i muzyka, które wydają się nieszkodliwe, przechodzą przez to miejsce, kontynuował Jezus. Są używane, aby niszczyć rodziny i odciągać dzieci od prawdy. Ścisnęło mi się serce. Ile razy sama akceptowałam te treści, nie zastanawiając się nad tym, co się za nimi kryje. A ty? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, co konsumujesz? Czy jest coś, co przenika do naszego życia niezauważenie, ale powoli oddala nas od Boga? Te pakty nie tylko niszczą tych, którzy je zawierają, ale rozsiewają mrok na całym świecie, zakończył Jezus. Dlatego mój lud musi być czujny. Szliśmy korytarzem, który zdawał się nie mieć końca, aż dotarliśmy do ogromnej sali pełnej elegancko ubranych mężczyzn i kobiet siedzących przy długim stole. Atmosfera przypominała spotkanie biznesowe, ale było w tym coś niepokojącego. Ich twarze, choć na początku normalne, zaczęły się zmieniać w przerażające, groteskowe formy, gdy rozmawiali. Jezus wskazał na nich i powiedział: To są liderzy, którzy kontrolują narody. Ich decyzje wydają się dobre w oczach świata, ale za nimi kryją się diaboliczne plany zniszczenia ludzkości. Obserwowałam w milczeniu, jak dyskutowali o strategiach, które brzmiały jak postęp. Nowe prawa, systemy zdrowotne, postępy technologiczne. Ale potem ujawniono coś strasznego. Ich słowa niosły ze sobą mroczne intencje. Mówili o tym, jak używać jedzenia i leków, aby osłabiać populację, rozprzestrzeniać choroby i niszczyć wartości rodzinne. Te plany nie są jedynie polityczne, powiedział Jezus. Są duchowe. Pracują dla ciemności, przygotowując grunt pod nowy porządek świata. Wielu wierzących jest oszukiwanych, wierząc, że te systemy są rozwiązaniem, ale w rzeczywistości są odciągani ode mnie. Poczułam dreszcz. Trudno było zaakceptować, że tak wiele rzeczy, które wydają się normalne w naszym codziennym życiu, może mieć tak mroczne źródło. Czy zwracamy uwagę na wybory, których dokonujemy? Czy pozwalamy tym wpływom przejmować nasze życie, nie zdając sobie z tego sprawy? Jezus położył rękę na moim ramieniu i powiedział: Larisa, mój lud musi się obudzić. Czas się kończy. Gdy szliśmy dalej, otoczenie ponownie zaczęło się zmieniać. Tym razem Jezus zabrał mnie w miejsce bardziej ciche, ale cisza była niepokojąca, jakby coś miało zostać ujawnione.
Podłoga wydawała się lustrzana, a gdy spojrzałam w dół, zobaczyłam coś, co sprawiło, że wstrzymałam oddech. Było to jak odbicie mojego własnego życia. W odbiciu widziałam chwile, które wolałabym zapomnieć. Błędy, które popełniłam, myśli, których nigdy nie wyznałam, wybory, które ukrywałam nawet przed samą sobą. Moje serce zaczęło bić szybciej. Odwróciłam się do Jezusa. Dlaczego mi to pokazujesz? Zapytałam drżącym głosem. Larissa, powiedział, patrząc na mnie z mieszanką miłości i powagi. Nawet ci, którzy mnie naśladują, mogą nosić w sobie rzeczy, które nie podobają się Ojcu. Trzeba się z nich nawrócić i dążyć do życia całkowicie czystego przede mną. Moje ciało drżało. Ile razy ignorowałam małe ostrzeżenia od Boga, ile razy myślałam, że moje błędy nie są aż tak poważne. A ty? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy w twoim sercu jest coś, co wciąż wymaga wyznania? Coś, co choć wydaje się małe, może oddalać cię od Boga? Upadłam na kolana z łzami spływającymi po policzkach. Panie, nawracam się, powiedziałam. Wybacz mi wszystko, co zrobiłam, co ci się nie podobało. Jezus położył rękę na mojej głowie i powiedział: Szczere nawrócenie przynosi uzdrowienie, ale pamiętaj, Larissa, musisz powiedzieć mojemu ludowi, że pragnę czystego serca i świętego życia. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że nawet kiedy wszystko wydaje się w porządku, coś niewidzialnego działa przeciwko tobie? Jakby cień krążył wokół, powodując konflikty i próbując odebrać ci spokój? To właśnie Jezus pokazał mi w dalszej części mojej wizji. Zabrał mnie do miejsca, które przypominało salę wojenną. Wszędzie były porozrzucane mapy z zaznaczeniami, strategiami i precyzyjnie narysowanymi planami. Ale przy stole nie siedzieli ludzie, lecz przerażające stworzenia o płonących oczach i diabolicznych uśmiechach. To jest kwatera główna ciemności, powiedział Jezus stanowczym głosem. Tutaj planowane są ataki na rodziny, kościoły i społeczności. Szatan wie, że jeśli zniszczy fundament wiary, może odciągnąć wiele dusz ode mnie. Spojrzałam na mapy. Nie przedstawiały one terytoriów ani miast, lecz domy. Domy zwykłych ludzi, takich jak mój i twój. Stworzenia dyskutowały, jak wywoływać kłótnie między rodzicami a dziećmi, jak siać nieufność między małżonkami i jak wprowadzać podziały w kościołach. Widziałam demony odpowiedzialne za manipulowanie liderami duchowymi, zamieniając dumę i próżność w narzędzia destrukcji. Panie, zapytałam, jak to jest możliwe? Dlaczego te siły mają taką władzę? Bo wielu z mojego ludu otworzyło luki, odpowiedział.
Przestali czuwać i modlić się. Dali się rozproszyć rzeczami przemijającymi i nieświadomie pozwolili ciemnościom ich atakować. W tej chwili zaczęłam słyszeć dźwięki. Były to krzyki, kłótnie, trzaskanie drzwiami. Jezus pokazał mi domy wierzących, które były najeżdżane przez te złe siły. Całe rodziny niszczone przez drobne rzeczy, źle wypowiedziane słowa, nierozwiązane urazy, szkodliwe nawyki. Demony żywiły się tym, śmiejąc się i zwiększając chaos. Nie mogłam powstrzymać się od myślenia, czy to dzieje się w moim domu, a w twoim? Ile razy ignorujemy drobne konflikty, myśląc, że są bez znaczenia? Ile razy rozpraszamy się błahostkami, podczas gdy wróg przenika naszą codzienność? Larissa, mój lud musi się obudzić, powiedział Jezus. Muszą zrozumieć, że są w stanie wojny duchowej. Ale wielu jest nieprzygotowanych, żyjąc tak, jakby ta walka nie była prawdziwa. Tymczasem ciemność postępuje naprzód. Jezus pokazał mi wtedy kościoły. Niektóre były pełne ludzi śpiewających i głoszących, ale coś było nie tak. Gdy przyjrzałam się bliżej, zauważyłam, że serca były puste. Panowała duchowa apatia. Demony krążyły tam, niezauważone, bo wierzący byli zbyt zajęci swoimi własnymi sprawami, by prawdziwie szukać Boga. Mój Kościół musi powrócić do pierwszej miłości, kontynuował Jezus. Bez modlitwy, bez uświęcenia i bez czuwania stają się łatwymi celami. Poczułam ucisk w sercu. Czy jesteśmy świadomi tego, co dzieje się wokół nas? Czy żyjemy tak powierzchownie, że nie dostrzegamy bitew, które są toczone? Jezus spojrzał na mnie i powiedział: Larissa, musisz ich ostrzec. Muszą wiedzieć, że ja już zwyciężyłem tę bitwę, ale każdy z nich musi wybrać, by walczyć po mojej stronie. Kiedy opuściliśmy to miejsce, wiedziałam, że moja misja dopiero się zaczyna. Jezus pokazał mi rzeczywistość, której nie mogłam zignorować. Teraz musiałam zrobić swoją część. Po wszystkim, co widziałam, myślałam, że moja podróż dobiega końca. Ale Jezus zabrał mnie do innego miejsca, które wydawało się zawieszone między niebem a ziemią. Tam mogłam zobaczyć wszystko. Rodziny, kościoły, całe miasta. To było jak oglądanie ludzkości z niebiańskiej perspektywy, ale to, co przykuło moją uwagę, to smutek w oczach Jezusa, kiedy patrzył na to wszystko. Larissa, powiedział głosem pełnym miłości i pilności. To, co zobaczyłaś, nie było tylko dla ciebie. Wybrałem cię, abyś niosła tę wiadomość, nawet jeśli będzie to trudne. Mój lud śpi. Żyją tak, jakby ich wybory nie miały konsekwencji. Ale musisz ich ostrzec. Powiedz im, że czas się kończy. Poczułam dreszcze. Ale Panie, kto mnie wysłucha? A co jeśli pomyślą, że jestem szalona?
Niektórzy cię odrzucą, odpowiedział, ale wielu usłyszy i zostanie przebudzonych. Twoje posłuszeństwo jest tym, co się liczy, Larisa. Nie bój się, bo ja będę z tobą. Jezus wyciągnął wtedy rękę i, jak w filmie, zaczęły pojawiać się obrazy. Zobaczyłam rodziny klęczące, płaczące i godzące się. Widziałam kościoły pełne żarliwości, z ludźmi wołającymi do Boga. Widziałam społeczności przemieniane przez modlitwę i skruchę. To było piękne, ale jednocześnie zobaczyłam coś jeszcze. Tych, którzy zignorowali ostrzeżenie. Widziałam zniszczone życia, rozbite domy i kościoły pochłonięte przez apatię i pychę. Larisa, musisz powiedzieć mojemu ludowi, że ich kocham, ale muszą do mnie wrócić. Powiedz im, że skrucha to nie słabość, lecz siła. Że modlitwa to nie tylko rytuał, lecz najpotężniejsza broń, jaką mają. Czy kiedykolwiek czułeś się wezwany do czegoś większego, ale bałeś się, że nie jesteś gotowy? Właśnie tak się czułam. Wiedziałam, że to, o co prosi mnie Jezus, jest wielkie, ale jak mogłabym odmówić? On wybrał mnie do tej misji, a ja nie mogłam zawieść. A ty? Czy Bóg również wzywa cię do czegoś? Czy próbuje cię przebudzić do czegoś, czego jeszcze nie zauważyłeś? Kiedy Jezus położył rękę na moim ramieniu, poczułam ciepło i ukojenie. Nie poddawaj się, powiedział. Jesteś częścią mojego planu. Zaufaj mi i mów. I w tej chwili wiedziałam, że moje życie już nigdy nie będzie takie samo. Kiedy otworzyłam oczy, światło dnia już wdzierało się do pokoju. Moja głowa była ciężka, jakbym przeszła przez huragan, ale ciężar w moim sercu był jeszcze większy. Spojrzałam na bok i zobaczyłam Gabriela, mojego męża, siedzącego obok mnie i trzymającego moją rękę. Jego oczy były pełne troski. Larisa, wszystko w porządku? Już miałem dzwonić po karetkę. Całą noc byłaś nieruchoma, zimna jak statua. Myślałem, że coś poważnego się stało. Wciąż próbowałam przetrawić wszystko, czego doświadczyłam. Obrazy piekła, dusz w cierpieniu, duchowej walki. Wszystko było we mnie żywe, jakby wydarzyło się zaledwie kilka sekund temu. Odwróciłam się do Gabriela i powiedziałam: muszę opowiedzieć, co widziałam. Ludzie muszą to wiedzieć. Tego wieczoru poszłam z Gabrielem do kościoła. Gdy stanęłam na kazalnicy, zaczęłam mówić. Moje ręce drżały, głos niemal się załamał, ale wtedy przypomniałam sobie słowa Jezusa. Ja będę z tobą.
Z odwagą zaczęłam opowiadać wszystko. Bracia i siostry, chcę, żebyście zrozumieli, że świat duchowy jest rzeczywisty. To nie jest bajka ani coś, co ma nas przestraszyć. To prawda, która nas otacza, nawet jeśli nie możemy jej zobaczyć. Bóg pozwolił mi doświadczyć czegoś tak głębokiego, żebym mogła przekazać wam tę wiadomość. Musimy się nawrócić, musimy dążyć do świętości, musimy być czujni wobec pułapek wroga. Gdy mówiłam, widziałam ludzi płaczących, niektórych ze spuszczonymi głowami, innych modlących się w ciszy. Zapytałam: czy zastanawialiście się kiedyś, dokąd zmierza wasze życie? Czy żyjecie tak, jak podoba się Bogu? Czy jest coś, co trzeba zmienić? Bóg dziś was woła. Czy jesteście gotowi odpowiedzieć? Spojrzałam na zgromadzenie i kontynuowałam. Jezus poprosił mnie, żebym wam to powiedziała. On was kocha, ale nie może podejmować za was decyzji. To wy decydujecie. Jeśli jest coś w waszym sercu, jakiś ciężar, grzech, coś, co wiecie, że nie jest w porządku, oddajcie to teraz Jemu. Nie zwlekajcie. Jutro może być za późno. A teraz chcę mówić do ciebie, który czytasz lub słuchasz tych słów. Może czujesz się daleko od Boga. Może jesteś związany czymś, co wydaje się niemożliwe do porzucenia. Chcę się za ciebie pomodlić. Jeśli chcesz, żebym się modliła, napisz w komentarzu: wybieram powrót do Boga. To proste, ale potężne. To twoje wyznanie wiary. Jeśli możesz, módl się także za mnie. Moja misja nie jest łatwa, ale wiem, że razem jesteśmy silniejsi. Wygramy tę duchową walkę, ponieważ Jezus już dał nam zwycięstwo. Niech Bóg cię błogosławi i umacnia. I pamiętaj, On czeka na ciebie z otwartymi ramionami. Nieważne, gdzie byłeś, ważne, dokąd zmierzasz. Kocham was w Chrystusie i modlę się za każdego. Pokój Pański.